Wiele osób kojarzy Kluczbork z pszczołami i ich słynnym badaczem księdzem Dzierżonem. Jednak stolica polskiego pszczelarstwa ma do zaoferowania gościom o wiele więcej. Ładnie ukwiecony rynek, przyozdobiony zgrabnym, sięgającym czasów renesansu ratuszem i przyklejonymi do nich kamieniczkami, to zapowiedź sporej dawki przyjemności, jakiej dostarczy odkrywanie zakątków miasta. A jest ich całkiem sporo. Oprócz kilku zabytków, do których tematu jeszcze wrócimy, znajdziemy w nim jeden z najciekawszych parków miejskich pośród miast podobnej wielkości. Przywrócony do XIX-wiecznej świetności, nie tylko odsłania coraz to nowe fragmenty o zmiennym charakterze i nastroju, ale przede wszystkim umożliwia wypoczynek na różnorakie sposoby. Niedaleko parku ciekawe muzeum poświęcone w głównej mierze pszczelarstwu ukazuje dawne i współczesne sposoby pozyskiwania miodu, narzędzia oraz sprzęt do pracy w pasiece, ule różnych epok i konstrukcji. A wreszcie opowiada o księdzu Janie Dzierżoniu, dzięki któremu świat dowiedział się, w jaki sposób rozmnażają się pszczoły. W muzealnym ogrodzie natomiast barwna niespodzianka. Te bajkowych kształtów ule z całą pewnością zachwycą nie tylko małe producentki miodu. Przyjazne dzieciom przybliżanie tematyki pszczelarstwa przejawia się również w interesujących muralach przy skwerze z pomnikiem poświęconym postaci księdza Dzierżona. Wróćmy jeszcze na chwilę do zabytków. Wśród nich stojący opodal rynku gotycki kościół wyjątkowej klasy. Jego surowe na pierwszy rzut oka wnętrze niespodziewanie ozdobiono całym zestawem ślicznych rokokowych cacek. Zwraca uwagę elegancki ołtarz, przypominająca kwiat ambona, oraz organy, których prospekt cieszy oczy muzykującymi aniołkami i detalami pełnymi fantazji. Przykościelna wieża zachęca do wspinaczki. Udostępniono ją ku satysfakcji licznych miłośników podziwiania miast z lotu ptaka. Kierując się ku centrum Kluczborska Bajka oraz Kina Bajka, warto z kolei zwrócić uwagę na plejadę koncepcji architektonicznych i urodę wielu kluczborskich kamienic. Z kolei ten pozornie skromny budynek dawnego zakładu dla ubogich to wczesne dzieło Karla Gottharda Langhansa, późniejszego autora wielu znanych budowli w stolicy Niemiec. Już jako sławny architekt Langhans wrócił w okolice Kluczborka i zaprojektował pałac w pobliskim Maciejowie, którego bryła jest wzorowym przykładem klasycyzmu. Kryją się w nim warte odwiedzin wnętrza z częściowo zachowanym wyposażeniem jeszcze sprzed wojny. Wyjątkowym rarytasem są zaskakujące współczesnym charakterem malowidła ścienne, a wykonane, jak się okazuje, przed ponad 200 laty.
Maciejów to również ta cudowna wyspa zieleni wśród rozległych pól kryjąca słynną pasiekę zarodową, niesłychanie ważne miejsce dla polskich pszczelarzy. Na terenie posiadłości należącej niegdyś do księdza Dzierżona zorganizowano skansen z różnorodnymi konstrukcjami małych fabryk miodu oraz inhalacjami leczniczym powietrzem prosto z ula. Tutejszy sklepik oferuje sprzęt pszczelarski, co zrozumiałe w tym miejscu, a co ważniejsze dla nas, jakościowe Mercedesy wśród miodów oraz cały szereg produktów z ich zastosowaniem. Zupełnie odmienną atrakcją okolic Kluczborka są spływy kajakowe Stobrawą. Malowniczy bieg rzeki przy jej niewielkiej głębokości stwarza okazję do przeżycia przygody, ale też po prostu relaksu w niesamowicie bliskim kontakcie z naturą. Okolica sprzyja także dwóm kółkom. Spośród wielu możliwości polecamy szlak kościółków drewnianych. Odkrywając je niemal w każdej miejscowości, warto zajrzeć do ich wzruszających przejawami ludowej pobożności wnętrz. Wspomnijmy też o regionalnych smakach. Jeśli chcecie skosztować niepodrabianej, autentycznej śląskiej kuchni i dodatkowo w mistrzowskim wykonaniu, pytajcie koniecznie o te dania. Na szczęście jest gdzie pozbywać się nadmiaru kalorii. Miejski ośrodek wypoczynkowy w Bąkowie oferuje kompletny zestaw przyjemności pobytu nad basenem. Na miejscu znajdziecie również świetny kemping. W sierpniu odbywa się tu sławny festiwal muzyczny Stolica Reggae, zamieniając Kluczbork na parę dni w roztańczoną polską Jamajkę. Mały rzut beretem w kierunku miasta, kąpielisko o całkiem innym charakterze. Tu poczujemy się całkiem jak nad Bałtykiem. Plaża, tony białego piachu, przystojni ratownicy, a nawet wypożyczalnia jednostek pływających. Widzicie Państwo sami, w wakacyjnym Kluczborku nie brakuje niczego. Polecamy.